Pieśń Słoneczna albo Pochwały Stworzeń świętego Franciszka z Asyżu. Najwyższy, Wszechmogący, dobry Panie, Twoja jest sława, chwała i cześć i wszelkie błogosławieństwo. Tobie jednemu Najwyższy one przystoją i żaden człowiek nie jest godny wymówić Twego imienia. Pochwalony bądź, Panie mój, ze wszystkimi Twymi stworzeniami, szczególnie z Panem Bratem Słońcem, przez które staje się dzień i nas przez nie oświecasz. I ono jest piękne i świecące wielkim blaskiem. Twoim Najwyższy jest wyobrażeniem. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata księżyc i gwiazdy, ukształtowałeś je na niebie jasne i cenne i piękne. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata wiatr i przez powietrze i chmury i pogodę i każdy czas, przez które Twoim stworzeniom dajesz utrzymanie. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę wodę, która jest bardzo pożyteczna i pokorna, i cenna, i czysta. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata ogień, którym rozświetlasz noc. Jest on piękny i radosny, i krzepki, i mocny. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa, wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Pochwalony bądź, Panie mój, przez tych, którzy przebaczają dla Twej miłości i znoszą słabości i prześladowania. Błogosławieni ci, którzy je zniosą w pokoju, ponieważ przez Ciebie, Najwyższy, będą uwieńczeni. Pochwalony bądź, Panie mój, przez naszą siostrę śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Biada tym, którzy umierają w grzechach śmiertelnych. Błogosławieni ci, których śmierć zastanie w Twej najświętszej woli, albowiem śmierć druga nie wyrządzi im krzywdy. Chwalcie i błogosławcie mojego Pana i dziękujcie Mu i służcie Mu z wielką pokorą. Najwyższy chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję i doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. Amen.
Myślę, że już każdy z pamięci powie, jak rozpoczyna się pieśń słoneczna. Najwyższy, wszechmogący, dobry Panie. Tak Franciszek rozpoczyna i tak też chcieliśmy pójść tą drogą. Najpierw w ten pierwszy dzień patrzeć na Pana Boga Najwyższego. Kim On jest dla nas, jakim jest przewodnikiem, jaką, tak nawiązując do wyjścia Mojżesza i narodu wybranego, taką kolumną światła w nocy, w ciemnościach, ale i w dzień przewodnikiem po pustyni, po tych różnych miejscach, po których Pan Bóg chce nas poprowadzić. On jest najwyższy, nie ma większego. I też jest wszechmogący. I w tym drugim dniu chcieliśmy przyjrzeć się w jakiś sposób naszemu udziałowi w tej wszechmocy Pana Boga. On nas do tego zaprasza, abyśmy czerpiąc z Jego mocy potrafili też wykorzystywać to, jak tylko potrafimy, korzystając z wyobraźni, korzystając z odwagi, z naszego zawierzenia Panu Bogu. Chcemy popatrzeć na nasze człowieczeństwo. Ono jest słabe, jest upadające, ale jednocześnie też chcemy przywoływać te słowa najpierw Pisma Świętego, a potem i świętego Franciszka, który nam te słowa przypomina, do jak wielkiej godności powołał nas Pan Bóg. I dzisiaj chcielibyśmy trochę popatrzeć na dobroć. Z jednej strony też i na tą dobroć, którą już widzieliśmy w tych minionych dniach, której się przyglądaliśmy, ale może bardziej, szczególniej przyjrzeć się tej dobroci, którą chcemy się dzielić z innymi. Bo nasze życie ma być takim zbieraniem okruchów dobroci Pana Boga, które na naszej drodze obficie, nad obficie rozsypuje. Chcemy to zbierać, przyjmować, korzystać z tego, cieszyć się tym, ale też nie zatrzymywać tego dla siebie, chcemy się tym dzielić. I chcielibyśmy tak popatrzeć właśnie, w jaki sposób pieśń słoneczna nas do tego zaprasza, może nas do tego inspirować, dzielenia się dobrem. I pozwólcie, że najpierw przeczytam taki fragment z jednego z dokumentów franciszkańskich, z biografii zatytułowanej Zbiór Asyski. Jedna z biografii, które mówią o życiu świętego Franciszka. I znajdziemy tam fragment mówiący, jak to się działo, kiedy Franciszek, powiedzmy tak, wymyślał pieśń słoneczną. Dlatego chcę na Jego chwałę i na naszą pociechę i zbudowanie bliźniego ułożyć nową pochwałę Pana przez Jego stworzenia, powiedział Franciszek. Usiadł, zamyślił się, A potem wykrzyknął: Najwyższy, wszechmocny, dobry Panie! I ułożył do tych słów melodię, której nauczył swoich towarzyszy. Duch jego bowiem napełniony był wówczas taką słodyczą i pociechą, że chciał posłać po brata Pacyfika, który w świecie był nazywany królem wierszy i był bardzo wytwornym mistrzem śpiewu, aby dać mu kilku dobrych i uduchowionych braci, aby oni szli przez świat głosząc kazania i wielbiąc Boga. Mówił bowiem, że chce, aby najpierw głosił kazania do ludu ten z nich, który umie, a potem wszyscy śpiewaliby pochwałę Pana jako kuglarze pańscy. Chciał, aby po skończonych pochwałach kaznodzieja powiedział: jesteśmy kuglarzami Boga, a jedyną zapłatą, jakiej chcemy od was, jest to, abyście trwali w prawdziwej pokucie. Dodał też: kim są bowiem słudzy Boży, jeśli nie swego rodzaju kuglarzami, którzy powinni wzruszać serca ludzi i otwierać je dla duchowej radości. Mówił tak zwłaszcza o braciach mniejszych, którzy zostali dani ludowi dla jego zbawienia. Te pochwały Pana, które ułożył, a mianowicie Najwyższy, Wszechmogący, Dobry Panie, nazwał hymnem Brata Słońca. Jest ono bowiem piękniejsze od wszystkich innych stworzeń i słusznie można je porównać do Boga. Kaznodziejstwo. Franciszek potrafi zaprząc to, co ma pod ręką, do kaznodziejstwa. Ale chciałbym waszą uwagę zwrócić na to, co się przewija zarówno w tym fragmencie ze zbioru asyskiego, jak również w samej pieśni słonecznej, ale też i towarzyszy nam w dzisiejszej liturgii słowa. Widzimy dobrodziejstwa, którymi Pan Bóg nas obdarza i którymi jeszcze ma zamiar nas obdarzyć. Dobro. Nadspodziewane dobro. To jest ta uczta z przewybornych potraw. I Bóg nieustannie daje nam łaska po łasce, jak mówi święty Jan Apostoł w prologu do swojej Ewangelii. Łaska po łasce. I te łaski są poukrywane. Tak jak powiedziałem na wstępie, one są rozsiane. One mogą być czasami drobne, niewielkie, czasem niepozorne, czasami mogą być nawet niedostrzegalne dla takich, no, powiedzmy, przypadkowych przechodniów, ale dla nas, zaciekawionych Panem Bogiem, zainteresowanych Nim i cierpliwie szukających Jego śladów wokół siebie, od razu je dostrzeżemy i co? I podziękujemy, bo wdzięczność jest tym, co przewija się przez dzisiejszą liturgię słowa, przez pieśń słoneczną i przez to wezwanie. Franciszek chce być wdzięczny Panu Bogu, nie zatrzymywać tego wszelkiego dobra dla siebie, ale żyć tą wdzięcznością na co nie chcę dalej przekazywać. Pochwalić Pana Boga, wzywać innych do tej wdzięczności. Dzisiejsza liturgia słowa mówi piękne rzeczy. Ewangelia na przykład mówi nam o tym uzdrowieniu. Oczywiście, czytając dzisiejszą Ewangelię właśnie w tym kontekście Adwentu, to najpierw chcemy zobaczyć, że to są znaki przyjścia Mesjasza, narodzin Mesjasza. Dla nas przygotowujących się w Adwencie do Bożego Narodzenia. To jest znak przychodzenia Mesjasza. To, że On uzdrawia, to, że niewidomi widzą, głusi słyszą, niemi potrafią mówić, chromi chodzą. To już w Starym Testamencie zapowiedziane, teraz się z przyjściem Jezusa realizuje. Po tym mogą inni rozpoznać Mesjasza. Wiemy, że tak wielu go nie zauważyło w ogóle, nie zwróciło na niego uwagę. Jednak te znaki są i Bóg nas nieustannie poucza, abyśmy byli czuwającymi, właśnie takimi widzącymi te znaki, które On stawia na naszej drodze. Oto On się pojawia w naszym życiu przez każdy najmniejszy znak dobroci. Ale też, myślę, tutaj warto jest to dodać, my sami stajemy się takim znakiem przez na przykład dzieła miłosierdzia. Kiedy my czynimy miłosierdzie, to dla innych możemy być znakiem obecności Pana Boga. Ale też teraz patrzymy dalej na Ewangelię. Jest takie zastanawiające coś w tym, że kiedy przychodzi do nakarmienia głodnych, to też jest oczywiście znak czasów mesjańskich, ale kiedy przychodzi do nakarmienia głodnych, Jezus pochyla się nad tym skromnym darem, który przynieśli mu uczniowie, to nie prosi. On nie prosi Ojca o pomnożenie tych darów, ale On odmawia modlitwę dziękczynienia. On dziękuje. Tam nie ma w tym geście, w tym akcie, który on czyni, nie ma prośby. Jest dziękczynienie. Franciszek też, kiedy patrzymy na Pieśń Słoneczną, tam werset za wersetem jest podziw i dziękczynienie, podziw i dziękczynienie, podziw i dziękczynienie i chwalenie Pana Boga. I u samego końca, to jest ostatni werset już Pieśni Słonecznej, kiedy on mówi: i dziękujcie Mu, dziękujcie Panu. Przedstawia nam najpierw całą tę panoramę dobroci Pana Boga, pochwał. Wskazuje nam też drogę, jaką mamy kroczyć. Najpierw tą ludzką taką drogę przez pojednanie, a potem również w takim wielkim zaufaniu przez ten misterium śmierci. A potem mówi: dziękujcie Mu za to wszystko, co widzicie, co wam przedstawia. Dziękujcie Mu i służcie Mu z wielką pokorą. To jest ta ostatnia nauka, ostatnie wezwanie, jakie Franciszek do nas kieruje. Bądźcie wdzięczni. I kiedy tak myślę o tym, Jakie może być nasze głoszenie Słowa Bożego? Jakie może być nasze apostolstwo? Bo dzisiaj chcielibyśmy o tym powiedzieć. Właśnie te dwie jakby strony, słowo i czyn naszego apostołowania. Słowo i to ta sztuka, artyzm kaznodziejski. My nie musimy być wymowni. Nie musimy być jakoś specjalnie oczytani jakimiś super erudytami, znawcami jakichś wielkich szczytów teologii. Ale czy my potrafimy mówić do innych z wdzięczności wobec Pana Boga? Najpierw musi się w nas zrodzić to rzeczywiste, prawdziwe poczucie wdzięczności, czyli muszę widzieć i nazwać po imieniu. To mi dał Pan. I dlatego chcę Mu powiedzieć dziękuję. I chcę tę wdzięczność również pokazać innym, całemu światu. Franciszek wyśpiewuje to, głosi kazanie, ale tym motorem napędowym tego kazania jest wielka wdzięczność wobec Pana Boga. On wie, jak wielkim darem jest sam Bóg i jak bardzo dzieli się tymi innymi podarunkami z człowiekiem. I chce mu wyśpiewać wdzięczność. Czy w tych naszych rozmowach, jakiekolwiek one są, z kimkolwiek je prowadzimy, czy my potrafimy dać się rozpoznać innym jako naprawdę wdzięczni Panu Bogu? To tak myślę, warto jest przemyśleć, tak w skrytości swojego serca, też w jakimś takim swoim rachunku sumienia, czy my potrafimy wydobywać słowa z wdzięczności. Właśnie w tych wszelkich rozmowach, które prowadzimy, bo w każdym miejscu, ja wcześniej to mówiłem, każde nasze słowo, każde nasze działanie w jakiś sposób jest wyznaniem wiary. W jakiś sposób pokazuje innym, jaka jest moja wiara. Może nawet tak o tym nie myślimy, ale właśnie tak jest. Inni na nas patrzą i powiedzą tak, to on wierzy, on wierzy. I może byśmy powinni byli pomyśleć o tym, czy oni widzą w tej wdzięczności, którą przeżywam poprzez słowa, poprzez czyny, moją wiarę. Nie, że jesteśmy właśnie takimi smutnymi, gdzieś zagonionymi. Czy jest w nas wdzięczność? I o tym chcemy dzisiaj też porozmawiać. Na ile wdzięczność jest właśnie tym, co nami porusza, co nami powoduje, co też no przecież innych przyprowadza do nas. Na ile chcemy być właśnie tymi apostołami wdzięczności. Tych kilka słów ponieśmy ze sobą dzisiaj i porozważajmy właśnie o tym, jakie jest nasze słownictwo, czy my potrafimy powiedzieć całe słowo dziękuję, czy coraz bardziej tak rozpowszechnia się wśród nas takie tylko rzucone na jakby odczepnego dzięki, dzięki. Czy stać nas na to, żeby uświadomić sobie tę wdzięczność i powiedzieć? Prosta rzecz, dziękuję.
Inna rzecz jeszcze, o której pomyślałem, kiedy prosimy, jest wiele takich rzeczy, sytuacji, gdzie chcemy i jest w nas taka potrzeba prosić. I bardzo dobrze, że prosimy. Mamy tę odwagę proszenia. Prosimy tak też ogólnie, prosimy o konkretne rzeczy. I dobrze, bo przecież w ten sposób też odpowiadamy na to wezwanie. Proście, a będzie wam dane. To proszenie jest też wyrazem naszego zaufania do Pana Boga. Ale ile jest w naszym życiu właśnie takiej prośby, a ile już jest wdzięczności za to, co już otrzymaliśmy? Czy dziękujemy za to? I tak sobie pomyślałem, na każdy jeden raz, kiedy proszę, to chciałbym 3 razy podziękować. Bo za każdym razem, kiedy mówię proszę, to uświadamiam sobie, że czegoś nie mam. No nie mam tego. Nie ma we mnie tego, czy zdrowia nie ma, bo proszę o zdrowie, więc brakuje mi tego zdrowia. Brakuje mi, tak trywialnie powiem, pieniędzy. Proszę o pieniądze. Brakuje mi przyjaciół, proszę o przyjaciół. Brakuje mi tych darów duchowych, więc proszę o te dary duchowe. Ale za każdym razem, kiedy mówię proszę, to jest taka okazja, żeby sobie uświadomić pewien brak. A kiedy mówię dziękuję, to wprost przeciwnie, uświadamiam sobie, że mam, że właśnie dostałem. Może nie zasłużyłem na to, ale ktoś mnie zauważył. Ty mnie zauważyłeś, ty mnie zauważyłaś, Pan Bóg mnie zauważył, że posłał ludzi, którzy po prostu mi dali. I dlatego dziękuję. Za każdym razem, kiedy mówimy, wypowiadamy to słowo dziękuję, dodatkowo jeszcze świadomi tej wdzięczności, która jest w naszym sercu, za każdym razem wtedy na nowo uświadamiamy sobie, a przynajmniej mamy taką okazję uświadomić sobie, że oto jesteśmy obdarowani. Nie jesteśmy anonimowi, nie jesteśmy samotni, jesteśmy obdarowani. Jak bardzo to słowo dziękuję, wypowiadane ze świadomością obdarowania przez Pana Boga, przez innych, może zmienić nasz sposób takiego codziennego funkcjonowania wobec siebie nawzajem. Jak bardzo może rozświetlić naszą codzienność. Właśnie tylko to słowo dziękuję. Dlatego na każdą prośbę spróbujcie to urzeczywistnić, spróbujcie tak właśnie postąpić. Na każde jedno proszę 3 razy Panu Bogu podziękować. Znaleźć to, co jest wam ofiarowane. To nie muszą być jakieś spektakularne rzeczy. To nie muszą być wielkie rzeczy. Patrzcie, Franciszek zauważa takie rzeczy, które są z nami codziennie, takie no, zwykłe. Takie zwykłe. I on potrafi to zauważyć. I potrafi zobaczyć, że to jest podarunek. I za to chce dziękować. Co więcej, też przedstawiając, tak jak powiedziałem, tę panoramę dobroci Pana Boga, taką zwykłą dobroć Pana Boga, chce nas do tego wezwać, abyśmy służyli Mu i dziękowali Mu. Amen.